Witajcie na naszym kanale. Dziś mamy dla Was coś naprawdę wyjątkowego. Przegląd 10 najtańszych samochodów o mocy ponad 300 koni mechanicznych. A to nie byle jakie auta, bo mówimy o prawdziwych legendach z silnikiem V8. Przygotujcie się na sporą dawkę emocji. Naszą listę otwiera Audi A8D2 z potężnym silnikiem 4,2 litra V8. Ten luksusowy sedan oferuje 310 koni mechanicznych, co pozwala mu osiągnąć setkę w zaledwie 6,5 sekundy. Audi A8D2 było jednym z pierwszych samochodów, który miał aluminiowe nadwozie, co znacznie obniżyło jego wagę, poprawiając jednocześnie osiągi i zużycie paliwa. Model ten zadebiutował na scenie z wielkim rozmachem pokazując światu, że luksus i sportowe osiągi mogą iść w parze. Niestety, wiek tych modeli oznacza, że mogą mieć problemy z elektroniką, a naprawy bywają kosztowne. A i spalanie. Spodziewajcie się wyników na poziomie 15-20 litrów na 100 km. Kolejny na liście to BMW E65 z silnikiem 4,4 litra V8 o mocy 333 koni mechanicznych. Setkę osiąga w 6,3 sekundy, co jest całkiem imponującym wynikiem dla limuzyny tej klasy. Model ten jest znany z innowacyjnego systemu iDrive, który zrewolucjonizował sposób interakcji kierownicy z samochodem, eliminując potrzebę wielu tradycyjnych przycisków na desce rozdzielczej. BMW S65 było również Pierwszym modelem, który wprowadził obsługę gestami, futurystyczne rozwiązanie, które teraz staje się standardem. Problemy z elektroniką i skomplikowane naprawy to częste bolączki BMW E65. Przy spokojniej jeździe BMW E65 spala około 14 litrów, ale przy cięższej nodze na pewno będzie więcej. Następny w kolejce. To Mercedes Benz S500. Ten luksusowy krążownik posiada 5-litrowy silnik V8 o mocy 306 koni mechanicznych, co pozwala mu osiągnąć setkę w 6,5 sekundy. W220 był symbolem luksusu i innowacji, w tym zawieszenia Hermetic, które automatycznie dopasowuje się do warunków jazdy, oferując niespotykany komfort. Warto dodać, że model ten wprowadził także technologię Pre-Safe, która przygotowuje samochód i pasażerów na potencjalne kolizje, zwiększając bezpieczeństwo na drodze. Częstą usterką jest układ pneumatycznego zawieszenia, który może sprawić problemy, a naprawy są kosztowne. Teraz coś dla miłośników SUVów. Porsche Cayenne pierwszej generacji z silnikiem 4,5 litra V8 Turbo o mocy 450 koni mechanicznych. Setkę osiąga w imponujące 5,6 sekundy. Cayenne to pierwszy SUV Porsche, który podbił serca wielu kierowców. Co ciekawe, Cayenne zaskakiwał nie tylko osiągami, ale również zdolnościami terenowymi, co czyniło go jednym z najbardziej wszechstronnych słów na rynku. Wadami Porsche Cayenne są bardzo wysokie koszty utrzymania i spalanie na poziomie 20-25 litrów na 100 km, ale kto by się przejmował, gdy mamy takie osiągi. Kolejne auto na naszej liście to Audi A6 C6 z silnikiem 4,2 litra V8. To prawdziwy wilk w owczej skórze. Oferuje 335 koni mechanicznych. I osiąga wsetkę w, w 5,9 sekundy. Ten model jest wyposażony w technologię Quattro, która zapewnia doskonałą przyczepność i stabilność na każdej nawierzchni, co czyni go idealnym na każdą pogodę. Audi A6 C6 posiada problemy z elektroniką i kosztowne naprawy. A teraz przenosimy się do Wielkiej Brytanii z Jaguarem XF, który posiada silnik. 4,2 litra V8 o mocy 300 koni mechanicznych i pierwszą setkę osiąga w 6,2 sekundy. XF zaskakuje nie tylko wyglądem, ale także komfortem jazdy i luksusowym wnętrzem. Warto wspomnieć, że model ten zdobył liczne nagrody za design, będąc przykładem brytyjskiego kunsztu motoryzacyjnego. Wadami Jaguara XF są wysokie koszty serwisu i potencjalne problemy z elektroniką. Również warto dodać, że Jaguar XF spala około 15 litrów na 100 km. Ten samochód na naszej liście to BMW E60 545i, to kolejny niemiecki potwór z silnikiem 4,4 litra V8 o mocy 333 koni mechanicznych. Setkę osiąga w 5,8 sekundy. Ten model był rewolucyjny pod względem designu, ale również kontrowersyjny przez swoje elektroniczne rozwiązania. Warto zauważyć, że E60 był jednym z pierwszych modeli BMW, które wprowadziły adaptacyjne reflektory poprawiające widoczność na zakrętach. Niestety, BMW E60 może mieć problemy z elektroniką i koszty utrzymania to spore wyzwanie. Spalanie około 14-16 litrów na 100 km. A teraz z Niemiec przechodzimy do Ameryki, czyli Chrysler 300C z silnikiem 5,7 litra V8 HEM, generującym 340 koni mechanicznych, osiąga setkę w 6,4 sekundy. Jest to samochód, który przyciąga uwagę swoim wyglądem i brzmieniem. Co więcej, chemii to technologia, która zapewnia nie tylko moc, ale także charakterystyczne niskie brzmienie silnika, które jest uwielbiane przez entuzjastów motoryzacji wadami Chryslera 300C jest wysokie spalanie nawet do 20 litrów na 100 km. Dodatkowo wnętrze może się wydawać nieco plastikowe. Kolejny na liście to Audi A8 D3 z silnikiem 4,2 litra V8 o mocy 335 koni mechanicznych. Setkę osiągnie w 6,3 sekundy. Ten model kontynuuje tradycję luksusu i zaawansowanej technologii. Warto wspomnieć, że Audi A8 D3 było jednym z pierwszych modeli, które wprowadziły technologię LED do świateł przednich, co stało się później standardem w nowszych samochodach. Niestety, Audi A8D3 posiada problemy z zawieszeniem i elektroniką. Spalanie około 14-16 litrów na 100 km. Na zakończenie mamy Audi S5 z silnikiem 4,2 litra V8 o mocy 354 mechanicznych. Setkę osiąga. 5,1 sekundy. S5 to prawdziwy sportowiec w eleganckim opakowaniu, który oferuje fantastyczne wrażenia z jazdy. Co ciekawe, Audi S5 wprowadziło również dynamiczny system wydechowy, który dostosowywuje brzmienie silnika do trybu jazdy, co dodaje jeszcze więcej emocji za kierownicą. Wadami Audi A5 są wysokie koszty utrzymania i spalanie na poziomie 15-18 litrów na 100 km. To już wszystko na dzisiaj. Mam nadzieję, że spodoba Wam się nasz przegląd 10 najtańszych samochodów o mocy 300 koni mechanicznych oraz że nie zapomnijcie zasubskrybować kanału i dać łapki w górę.